Problemy, które napotykamy w naszym życiu, są echem wydarzeń z przeszłości, zwłaszcza z okresu dzieciństwa. Wszystkie lęki, smutki, żale i przekonania nabyliśmy tuż po tym, kiedy uwierzyliśmy, a wydarzenia z przeszłości utwierdziły nas w tym, że źródło wszelkiej miłości, radości, obfitości jest poza nami. Przyszło nam wtedy do głowy, że lepiej tworzyć świat według własnych koncepcji, nie słuchając swojego serca, duszy, Boga. Stworzyliśmy iluzje oddzielone od wszystkich i wszystkiego, również, a może przede wszystkim nas samych od siebie samego. Ego, egotyczny umysł utwierdza nas nieustannie w tym wewnętrznym konflikcie. Separacja od Boga, źródła, prowadzi do znacznego ograniczenia kontaktu z naszą duszą, a to w duszy Bóg umieścił wszystkie odpowiedzi na pytania, które sobie zadajemy. Jeremiasz twierdzi, że gdy zamykamy uszy na podszepty płynące z serca, głos Boga, nie dostrzegamy nawet przychodzącego szczęścia. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi i nie obawia się, skoro przyjdzie upał, bo utrzyma zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. To najpowszechniejsza pułapka rozwoju duchowego, szukanie rozwiązań na zewnątrz, lepszej pracy, innego partnera życiowego albo w ogóle jakiegokolwiek partnera życiowego, gdy nie masz go jeszcze. Więcej pieniędzy na koncie. Oto mają być rozwiązania, jak zdobyć to wszystko, które często podają specjaliści od motywacji. Tymczasem te braki pieniędzy czy lepszej pracy to skutki, objawy twoich wewnętrznych zmagań. Ego, twój wiecznie gadający umysł, odwraca twoją uwagę od tego, co jest przyczyną. Odrzuć ocenę i krytykę. Daj się prowadzić podszeptami serca, a zobaczysz rzeczy takimi, jakie są. Konflikt wewnętrzny oraz poczucie oddzielenia rozpłyną się, zostawiając miejsce miłości i zrozumieniu. Miłość i zrozumienie to uczucia obfitości. Poczujesz autentyczną obfitość i przyjdzie wszelka obfitość do twojego życia. Z jakiego powodu miałby ktoś oddzielić ciebie od miłości? Nic nie możesz, a ja czynię dużo z niczego, on powiedział. Jednak ludzka miłość żąda od człowieka zasługiwania. Ja jestem tym, za kim się uganiałeś, ty, najgorętsza miłość w głębi siebie, która mnie rozpala. Postscriptum. Bóg, zobacz, jak bardzo unikamy tego słowa. Kojarzymy je często z systemem religijnym, instytucją, która uczyniła z Boga sędziego szukającego okazji do ukarania człowieka.
To obraz Boga stworzony przez ego, tymczasem Bóg jest doświadczeniem miłości i jedni. Nie da się opisać słowami, jaki jest Bóg, tylko przez doświadczenie można go prawdziwie poznać. Bóg to źródło. Bóg nie jest religią, religia nie jest istotą Kościoła, a prawdziwy Kościół stworzony przez Jezusa jest zupełnie czymś innym niż hierarchowie. Kościół to eklezja, zwołanie, zgromadzenie. To wspólnota ludzi, którzy uwierzyli najpierw apostołom i zaufali Bogu. Pierwszym zadaniem tych ludzi, ludu Bożego, jest wewnętrzna jednia, jednia z Bogiem i ludźmi, mówiąc inaczej, doświadczanie miłości Boga i tworzenie na tej podstawie relacji z innymi ludźmi.